Łopatą do głowy funkcje trygonometryczne w trójkącie prostokątnym. Wow, to nawet ciężkie jest do wymówienia. No dobrze, to weźmy sobie taki trójkąt prostokątny. On ma dwie przyprostokątne, x i y, oraz przeciwprostokątną z. No świetnie, ale jak te przyprostokątne odróżnić? Ano w ramach położenia względem kąta alfa. X to będzie przyprostokątna leżąca przy kącie alfa, a Y? Tak, przyprostokątna leżąca naprzeciw kąta alfa. No z z nie ma problemu, bo to jest po prostu przeciwprostokątna, bo taka jest jedna. Od wieków badano trójkąty prostokątne, różne własności boków i kątów. No to popatrzmy, jak to w tym przypadku wygląda. Otóż wypiszmy sobie wszystkie możliwe ilorazy y przez x, y przez z. To teraz te z x. X przez y, x przez z. No to te z z, z przez x oraz z przez y. I tu się kończy wielka filozofia, bo okazuje się, że wszystkie te ilorazy mają swoje specjalne nazwy. Ten nazywa się tangens kąta alfa, ten nazywa się sinus kąta alfa i pozostałe to cotangens, cosinus, secans i cosekans. I ktoś powie, e, sześć ilorazów, sześć nazw, trzeba się tylko tego nauczyć i już. Mam dobrą wiadomość. W naszym codziennym matematycznym życiu nie spotkamy sekansa i nie spotkamy kosekansa, resztę spotkamy. No to popatrzmy na którykolwiek z tych ilorazów, no powiedzmy może tangens. No to głęboki oddech i mówię definicję. Tangensem kąta ostrego w trójkącie prostokątnym nazywamy iloraz y, tak, czyli przyprostokątnej leżącej naprzeciw kąta przez x, czyli przez przyprostokątną leżącą przy kącie alfa. I już. I wszystkie te definicje tak samo się stosuje i wymawia. Popatrzmy na nie wszystkie. Rzeczywiście mamy sinus, mamy cosinus, odpowiednie ilorazy z odpowiednimi nazwami, nawet ten nasz tangens jest rzeczywiście tak samo wypowiedziany. No i już. Trzeba się tego nauczyć. Ja wiem, czy tak wszystko dokładnie na pamięć, bo jak będziemy się uczyć na pamięć, to to się wszystko pomyli. Ja bym potrenował na trójkątach i na kątach i na obrazkach. No to do dzieła. Rysujemy sobie dowolny trójkąt, oznaczamy jego boki dowolnymi literkami. No i cóż, sinus alfa. Przyprostokątna naprzeciwko przez przeciwprostokątną. M przez T.
Cosinus alfa, przyprostokątna przy kącie przez przeciwprostokątną, A przez T. Tangens alfa, przyprostokątna naprzeciw kąta do tej drugiej przyprostokątnej przy kącie, M przez A i kotangens kąta alfa, przyprostokąta leżąca przy kącie podzielona przez, przez przyprostokątną leżącą naprzeciw kąta. Oj, można się zakręcić. No to jeszcze jeden trójkąt. Wcale nie musi być w takim samym ułożeniu jak ten. Może mieć inne literki, ale niech kąt alfa zostanie kątem alfa. No to co? Sinus. Mam nadzieję, że widzimy, że to będzie co? Tak, N przez E. Cosinus, daję wam chwilę ciszy, nie wymawiam od razu definicji, to będzie T przez E. Tangens, popatrzmy, naprzeciw to będzie N, tak? Czyli N przez T. I kotangens zacznie się od tego, co jest przy, czyli T przez N. Jeśli ktoś zdążył szybciej przede mną sobie to powiedzieć w głowie albo napisać, no to już jest na dobrej drodze. Jeśli nie, no to trzeba dalej trenować. No to zróbmy następującą rzecz. Tym razem będziemy mieli aż dwa kąty i już ostatni trening tego rodzaju, wszystkie wartości wszystkich funkcji trygonometrycznych obu kątów. No to sinus alfa naprzeciw przez przeciwprostokątną L przez P. Cosinus to już wiemy, że to będzie, no tak, O przez P. Tangens alfa, ta naprzeciw przez tą przy, L przez O i kotangens, tak naprawdę widać, że to będzie odwrotność, prawda? Znacznie bardziej interesuje mnie sinus beta. Teraz patrzymy z perspektywy kąta beta, a z perspektywy kąta beta to naprzeciwko kąta beta jest O, a przeciwprostokątna no dalej jest P. Cosinus beta przy kącie beta jest L, no to L przez P. Tangens kąta beta, no to naprzeciwko kąta beta jest O, a druga przyprostokątna to jest L i kotangens przy kącie beta jest L i przez drugą przyprostokątną, czyli O. Nie trzeba być wielkim geniuszem, żeby zauważyć następujące rzeczy. Że sinus alfa to jest to samo, co cosinus beta. Dlaczego? Gdyż L to będzie przyprostokątna, która jest naprzeciw kąta alfa, czyli ta od sinusa, ale jednocześnie to samo L będzie przy kącie beta, czyli to jest ta od kosinusa. No i popatrzmy, że cosinus alfa to jest to samo, co sinus beta, ale i tangens z kotangensem mają tą samą własność parami, czyli tangens alfa to jest kotangens beta i kotangens alfa to jest tangens beta. Nawet się o takich parach funkcji mówi, że to jest funkcja i kofunkcja. No tak, sinus, cosinus, tangens i kotangens. No to Popatrzmy jeszcze na jedną albo dwie może własności. Zobaczymy, ile mi się uda tutaj zmieścić. Skoro alfa i beta i dziewięćdziesiąt stopni razem, to jest sto osiemdziesiąt, no bo tak jak w każdym trójkącie. Tak zabierzemy te dziewięćdziesiąt od kąta prostego, to znaczy, że alfa plus beta to ma dziewięćdziesiąt stopni. Skoro na przykład sinus alfa to jest cosinus beta, czyli jeśli kąty się uzupełniają do dziewięćdziesięciu stopni, no to sinus trzydzieści to jest cosinus sześćdziesięciu. I na przykład, ja wiem, tangens dwudziestu to jest kotangens siedemdziesięciu i tak dalej. Byleby te kąty się uzupełniały razem do dziewięćdziesięciu stopni, czyli alfa plus beta, żeby było dziewięćdziesiąt stopni. I ostatnie dwie własności. Jedną sobie wyprowadzimy, a drugą tylko napiszemy. Tangens alfa to jest sinus alfa przez cosinus alfa. No to weźmy od drugiej strony sinus przez cosinus. Czyli co to będzie? L przez P podzielone przez O przez P. Wymnożymy L przez P, P przez odwrotność tego, czyli będzie razy P przez O. P nam się uprości i zostanie nam L przez O, czyli dokładnie tangens alfa. Kolejny wzór, to już tylko go napiszę, nie będę go wyprowadzał, jeśli ktoś ma ochotę, to jest to spokojnie do wyprowadzenia. Dość ważny wzór, bo ma swoją nazwę. Jedynka trygonometryczna. Sinus kwadrat alfa dodać cosinus kwadrat alfa równa się jeden. I co? I co trzeba by zrobić, żeby być takim mądralą w funkcjach trygonometrycznych? Nic wielkiego. Po prostu nie wiem, komu to przepisać, czy <laughs> ile przepisać, bo komu to wiem, to każdemu z nas. Czy dziesięć razy takie trójkąty, czy trzy razy po pięć, czy dwadzieścia, aż do momentu, w którym nastąpi jakieś takie kliknięcie, jak na recepcie, tak, od lekarza, takie kliknięcie, że już nie muszę tych trójkątów rysować, już to widzę, już wiem, o co w tym wszystkim chodzi. I mam nadzieję, że za chwilę wszyscy będziemy mistrzami, oj, wymówię to jeszcze raz, funkcji trygonometrycznych w trójkącie prostokątnym. Dziękuję za uwagę.